Słyszysz hasło samotność, to co ty myślisz?
Było kilka takich momentów, kiedy poczułam bardzo mocno, jak, jak ogromnie jestem sama, tak prawdziwie sama. Um, I
To jest dobre uczucie?
nie, <laughs> to jest bardzo trudne uczucie.
Bo moim zdaniem jest duża różnica między byciem samą a samotną. Co gorsze?
Nie, no samotną, bo samą to z, czasami z wyboru jestem, ale samotna, no w takich momentach, kiedy, kiedy schodzisz ze sceny, nie ma ludzi, nie ma muzyków, nie ma produkcji, nie ma najbliższej ekipy, e, no i nic nie ma.
Gasną światła.
No i teraz Alan już nie mieszka w domu tak jak kiedyś, cały czas. No to co mi zostało? Nie mam nawet z kim zjeść rosołu przy jednym stole, wiesz. I, i zdarza mi się, że po prostu siadam i tak, i tak jem ten rosół i tak myślę, no dobry ten rosół, no. Zjem go, zjem go sama, no bo z kim mam zjeść?
A jak, nie wiem, czytasz, oglądasz biografię ludzi takich jak ty, którzy swoją wrażliwością zachwycają świat, ale bardzo różnie kończy się ich życie, to czego się boisz?
O Boże, nie wiem, czy ci to mogę powiedzieć.
Masz.
Myślę, że jeśli do tego momentu w moim życiu nie, nie wspomogłam się narkotykami na przykład, nie chciałam się odurzyć, żeby przestać czuć, bo nie byłam w stanie czuć takiego bólu na przykład, to myślę, że to już mi nie grozi. To mnie chyba już nie złamie. Jeśli ktoś mi siłą nie zaaplikuje narkotyków, to ja sama świadomie tego nie zrobię, ale byłam w kilku momentach takiego, takich momentach mojego życia, kiedy zaczęłam rozumieć, dlaczego ludzie się w, tak, dlaczego się wspierają w ten sposób.
W to pakują.
Natomiast co mi może grozić, to to, że ja sam, sama wywołam śmierć. To znaczy, że będę gotowa na śmierć. Rozumiesz, że po prostu przyjdzie taki dzień, że powiem, okej, wystarczy. Ja wiem, że sama niczego nie mogę zrobić, no bo nie chciałabym być, e, nie chciałabym, żeby kiedykolwiek mój stwórca pomyślał, że nie doceniłam tego, co dostałam, ale będę go wtedy prosić. To już, to już dość, już wystarczy, już nie chcę czuć. Tyle czułam, czułam po prostu za wszystkich i wystarczy.